Poproszę teraz, żeby święty Mikołaj troszeczkę o sobie coś powiedział. Potrzymam ten koszyk.
No mogę wam powiedzieć, wiecie na pewno więcej niż ja. Pochodzę z małego miasteczka w Turcji o nazwie Mira. Miałem bardzo bogatych rodziców, byłem jedynakiem i cały spadek został dla mnie. Miałem tego bardzo dużo i pomyślałem, że muszę się tymi pieniążkami i dobrociami podzielić z biednymi. Jednym to pasowało, drugim nie pasowało. Oddawałem jednym i potem zostałem niestety biskupem. Już przecież nie miałem nic. Jak byłem biskupem, to także pomagałem ludziom. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo serdecznie was witam. Opłacało się do was przyjechać. Byliście bardzo grzeczni chyba, no. Może nie wszyscy, ale dziękujemy za miłe przywitanie.
Bardzo dziękujemy, święty Mikołaju, że wierzysz w dobro, że to dobro się pomnaża, że jednak nie tylko są ludzie, którzy mówią wszystko tylko dla mnie, a inni niech męczą się w tym życiu. Dajesz przykład, że można się dzielić, warto się dzielić i warto pomagać. Zobaczcie, ile setek lat temu ten święty Mikołaj się urodził. I na całym świecie dzisiaj wszyscy myślą, komu jakąś niespodziankę zrobić. Ale trzeba wiedzieć, święty Mikołaju, że jak ktoś do kogoś się uśmiechnie, to też jest prezent, prawda? O, nawet bonus.
A szczególnie jak się kobieta do mężczyzny uśmiecha.
O, to dzisiaj, panowie, wszystkie uśmiechy dla was! Ale panie też się cieszą, jak mężczyźni się uśmiechną i oczko puszczą, prawda?
Oczywiście.
O, to święty Mikołaj dzisiaj raz na zmianę będzie lewe oczko puszczał, potem prawe oczko. Super, kochani, dzisiaj w szczególny sposób za przyczyną świętego Mikołaja módlmy się za wszystkich darczyńców, dobrodziejów, wolontariuszy, którzy każdego dnia niosą dobro, którzy każdego dnia myślą, modlitwą, też pracą, posługą, ale też i swoimi dobrami dzielą się z tymi, którzy mają mniej albo nie mają wcale. By dobry Bóg przez wstawiennictwo świętego Mikołaja dzisiaj wszystkim błogosławił, darzył ich zdrowiem i pokojem serca.
I módlmy się z całego serca w tej intencji. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Mikołaju, módl się za nami. Modlitwa przed posiłkiem. Boże, pobłogosław ten posiłek. Pobłogosław tych wszystkich, którzy go z miłością przygotowywali. Nas naucz dzielić się dobrem i pokojem z innymi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Mikołaju, mam teraz ogłoszenie. Od dzisiaj nie ma czegoś takiego, że osoby bezdomne wychodzą z kolejki i idą do namiotu. Wszyscy stoją w jednej kolejce, bo robi się bałagan, a poznaniacy lubią porządek. Więc trzymajmy się tego porządku, porządek utrzyma nas. Więc wszyscy stoją w swojej kolejce, potem przechodzą osoby bezdomne do namiotu i tak po kolei. A święty Mikołaj dzisiaj obdarowuje świeżymi pierniczkami wszystkich. Idziemy, święty Mikołaju, idziemy. Tak.